Panowie generałowie, admirałowie, dowódcy Wojska Polskiego, żołnierze Wojska Polskiego, szczególnie panie i panowie, którzy przed chwilą składaliście przysięgę, najbliżsi żołnierze Wojska Polskiego, szanowni państwo zebrani dziś podczas tej uroczystości. Takie pierwsze wrażenie, myślę, że wszyscy je podzielamy, jest moc, jest siła. Słyszeliśmy, kiedy wspólnie śpiewaliśmy hymn polski. Słyszeliśmy, kiedy wy, panie i panowie, składaliście przysięgę. To bardzo dobrze wróży na przyszłość. Polska jest bezpieczna, kiedy ma takich żołnierzy. Żołnierzy wyszkolonych, żołnierzy sprawnie dowodzonych i żołnierzy dysponujących odpowiednim, nowoczesnym sprzętem. To jest właśnie nasza przyszłość. To jest bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Bardzo dziękuję wam za to, że postanowiliście wstąpić do Wojska Polskiego. Mam świadomość tego, że służba w Wojsku Polskim nie jest łatwa, ale przynosi wiele satysfakcji. Bronicie ojczyzny, stoicie na straży bezpieczeństwa Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. To wielkie wyróżnienie, ale to także odpowiedzialność. Jestem spokojny, że uniesiecie tą odpowiedzialność, że Polska jest bezpieczna. Moim zadaniem jako ministra obrony narodowej jest spowodowanie, żeby Wojsko Polskie było liczniejsze. W związku z tym rok temu rozpocząłem kampanię Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej. W ciągu roku trzydzieści dwa tysiące obywateli naszego kraju, pań i panów, zdecydowało o przystąpieniu do Wojska Polskiego. Bardzo się cieszę z takiego odzewu, z takiej odpowiedzi. To bardzo ważne dla naszej przyszłości. Ale moim zadaniem jako ministra obrony narodowej jest także sprawienie, żeby ci, którzy strzegą naszej ojczyzny, byli godnie wynagradzani. W tym roku miały miejsce najwyższe w ciągu ostatnich wielu lat podwyżki dla żołnierzy Wojska Polskiego. Przeciętne uposażenie wraz z dodatkami, wraz z dodatkowym uposażeniem rocznym wzrosło w tym roku z czterech tysięcy dziewięciuset czterdziestu złotych do pięciu tysięcy pięciuset trzydziestu złotych.
Dlaczego była taka możliwość? Otóż dlatego, że rząd polski, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego potrafi rządzić. Dlatego uposażenia mogą być godne. Szczególnie zależało mi na tym, żeby najwyższe podwyżki trafiły do tych żołnierzy, którzy byli najniżej uposażeni. Ale gotowy jest również budżet na rok przyszły, na rok dwa tysiące dwudziesty. Jak Państwo wiecie, to budżet zbilansowany. To też jest dowód tego, że rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego potrafi rządzić. W połowie września złożyłem wniosek do pana prezydenta Andrzeja Dudy, zwierzchnika Sił Zbrojnych, o podwyżkę na rok przyszły. Znając pana prezydenta Andrzeja Dudę, zwierzchnika Sił Zbrojnych, znając jego troskę i dbałość o Wojsko Polskie, jestem spokojny, że pan prezydent ten wniosek zaakceptuje. W tym wniosku, proszę państwa, zawarta została podwyżka uposażenia. Też mówię o uposażeniu wraz z dodatkami, z dodatkowym uposażeniem rocznym z pięciu tysięcy pięciuset trzydziestu złotych na sześć tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. To też jest godna podwyżka. To jest wzrost jeszcze wyższy od tego, który miał miejsce w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Zależy mi na tym, żeby Wojsko Polskie służyło bezpieczeństwu. Zależy mi na tym, żeby żołnierze Wojska Polskiego byli godnie wynagradzani. Gratuluję wszystkim paniom i panom, którzy złożyli dziś przysięgę. Gratuluję wyróżnionym, szczególnie gratuluję wyróżnionym. Życzę wam wszystkim tego, żeby wasza służba w Wojsku Polskim przynosiła wam satysfakcję. Życzę wam sukcesów w służbie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Dziękuję.